Witam Was, moi kochani, na kanale Kowal kropka p l. Po raz kolejny z samochodu w dniu dzisiejszym okolice Tucholi, miejscowość Cekcyn. Zagubiony kluczyk od koparki oraz jeszcze w dzisiejszym odcinku montaż panelu fotowoltaicznego na dachu mojego pojazdu. Wszystko na wariata, bowiem bardzo mam mało czasu, ale niestety koparka wynajęta, trzeba jechać pomóc. Zapraszam bardzo gorąco na film. Dotarliśmy już na miejsce. Około stu pięćdziesięciu metrów jest do przekopania miejsce, w którym najprawdopodobniej znajduje się kluczyk od tej koparki. To rów po, po montażu rury drenażowej. Taki oto teren do przeszukania. Zobaczymy. Wykrywacze już zestrojone. Gliniaste podłoże jest. No i oczywiście poszukuje ze mną dzisiaj syn Alan po raz kolejny. Nie mamy czasu, zabieramy się za robotę. Zaczęło padać. Także zobaczymy, jak to pójdzie. No i jak widzicie, na filmie pojawiła się nowa zabawka. O kulisach jej powstania krótki przerywnik. Strasznie wieje dzisiaj na Kaszubach. Przyjechałem do garażu w związku z tym, że wielkimi krokami zbliżają się wyjazdy nad jeziora. Są tam również plaże, nie mam sita takiego plażowego, więc postanowiłem sobie zrobić w wolnej chwili. Obawiam się, żeby nie było troszeczkę za małe, no ale pierwsze koty za płoty. Jak zda egzamin, to zrobimy większe, jeżeli będzie za małe. Mamy spód, mamy bok, jeszcze tylko wygnę go na jakieś róże, bo nie mam niestety walcownicy. Może sobie zrobię w przyszłości, zobaczymy. Za chwilę wyginam i zabieram się za spawanie. No i moi kochani, tak wygląda sitko. Jeszcze tylko kosmetyka tutaj tego rantu, żeby nie kaleczył. I dospawanie rączki. Myślę, że zamierzony efekt będzie osiągnięty. Pierwszy fancik, podkładka. No, no klucz, klucz, no.
Teraz ja odwrócę.
Dla bezpieczeństwa. Już kurwa pokażę. Kluczyk wpadnie do baku i będę, będę kurwa rozkręcał.
Dobra, tego trzeba, no, całego nie trzeba rozkręcać.
I będę rozkręcał kurwa.
No, rozkręcamy koparkę. Jest kluczyk w koparce.
Ja tutaj poszukiwaczy złota zawołałem, a,
No,
a złoto jest w koparce.
padł w takie miejsce, że nie jesteśmy w stanie go wyciągnąć.
Ojej. To to mi na nerwy napsuło wczoraj, nie?
No, na pewno.
Szczerze mówiąc.
Moment.
No to będzie trzeba do końca.
Tak, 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 tak samo jak tam, ale tu. No, mamy. Mamy to? Mamy. To ja to od razu dokręcę.
Zobaczcie, jest tutaj.
No i spadł. Jest kluczyk.
Wyleciał. I się znalazł.
No ale chociaż żeśmy trochę podwórko poczyścili.
No.
I tak, moi kochani, zakończyliśmy poszukiwania. Jak mieliście okazję zobaczyć, kluczyk znajdował się w koparce. No trochę żeśmy się nakopali śmieci i takich rzeczy. Jedziemy jeszcze w pewne miejsce nad pewne jezioro. Muszę synowi pokazać, gdzie spędziłem dziesięć lat e, wakacji. Także do zobaczyska nad jeziorem Witoczno. Moi kochani, przyjechałem na stare śmieci. Stanica wodna P T T K Swornegacie. Pole namiotowe w miejscowości Zbrzyca. Tak prezentuje się pole namiotowe. W weekendy bardzo oblegane i nie wiem, czy może nie uderzymy tutaj na początek urlopu. A teraz miejscowość Swornegacie i jezioro Karsińskie. I taka restauracja. Tam jakiś festyn, operetka. Ale pięknie to rozbudowali. Wody osiemnaście stopni. I zobacz, to jest to całe jezioro. No, coś się dzieje w Swornychgaciach. I tak, kochani, kolejny dzień zmagań z panelem. W dniu wczorajszym byłem na działce i zbudowałem konstrukcję.
Pozostało mi tylko przymocować to na relingi. Całość waży piętnaście kilo, więc myślę, że nie będzie tragedii. Bardziej obawiam się oporów wiatru. Przy wyższych prędkościach będzie większy opór powietrza, który będzie działał od spodu na panel. Takiego typu mocowania musiałem zastosować, wykonane własnoręcznie z profila, które mi zostały. Nie miałem takiej blachy. Mam nadzieję, że to wytrzyma. Bardziej obawiałbym się o relingi, żeby ich nie wyrwało, bo reling jest aluminiowy. Panel już dokręcony. Nic się nie przesuwa. Podłożyłem jeszcze tutaj takie gumki z dętki, aby była amortyzacja. No zobaczymy. Trochę zastanawia mnie tutaj ten temat, czy za bardzo nie będzie dmuchało pod niego, czy nie zrobić jakiejś owiewki. Ale to też musiałbym to w jakikolwiek sposób połączyć z dachem, po to, żeby i tak nie podwiewało pod spód. No zobaczymy. Wiadomo, że sto pięćdziesiąt nie będziemy jechać, ani sto czterdzieści, tylko nieco wolniej. W tej chwili idzie burza. Kabelek na razie puściłem tak, muszę jechać po końcówki do akumulatora i działamy dalej. Siedzę sobie na parkingu. Był deszcz w aucie. Nie dostałem takich oczek oryginalnych, żeby podłączyć do akumulatora. Zakupiłem więc trójniki miedziane do wody. Rozklepałem, nawierciłem i zbudowałem takie oczka. Na pewno będzie to mocniejsze. Trochę mam za małe kable. Docelowo będzie dwa i pół kwadrat. Mam półtora. Przy osiemnastu woltach czy tam czternastu powinno to zrobić robotę. No i co? Stacja allpowers, parking, lutownica, topnik, rurki termokurczliwe. Jedziemy. Dwie końcówki zalutowane. Także jeszcze tylko trochę kosmetyki. Tak, moi kochani, prezentują się materiały reklamowe. Są kubeczki, wlepki i na tę chwilę jedna koszulka rozmiarem, które będziecie mogli otrzymać, a w zasadzie wygrać podczas mojego pierwszego live'a. Założenie mam takie, że na pięćset subskrypcji mojego kanału rozlosujemy pierwsze kubeczki, być może pierwszą koszulkę. Także niewiele Wam zostało, jakieś powiedzmy około siedemdziesiąt subskrypcji i myślę, że pierwszy live, mam nadzieję, że z Borów Tucholskich.
Moi kochani, jeżeli chodzi o ogrzewanie, popełniłem kardynalny błąd, bowiem nie zwróciłem uwagi na pewnej aukcji. Jakie Webasto kupuję? Miało być Webasto takie przenośne ze zbiornikiem paliwa. No niestety przyszło mi takie do zabudowy do samochodu. Niestety nie mam czasu, aby zabudować to Webasto do auta. Druga sprawa, nie mam też zbytnio czasu, żeby szukać miejsca, bo mam bardzo taki okrojony zakres możliwości ze względu na to, że w moim pojeździe chowają się fotele w podłogę. Obudowa od komputera, zamontowane Webasto i docelowo będzie miało zasilać, a w zasadzie ogrzewać namiot. Zbiornik paliwa na razie dziesięciolitrowy przymocowałem z boku. Mam nadzieję, że nie wywróci tego Webasta, ale nie będę wlewał całych dziesięciu litrów, bo mogłoby do takiej sytuacji dojść. Ze względu na to, że namiot jest dość łatwopalny, zastosowałem tutaj rurę Spiro. No niestety nie dostałem o takim przekroju w markecie budowlanym, więc zrobiłem tutaj powiedzmy taką przejściówkę z tej standardowej rury, która dmucha, przed, poprzez którą jest wdmuchiwane ciepłe powietrze. Przerobiłem na osiemdziesiątkę. Nawet generalnie może i dobrze, bo ze względu na ogrzewanie dwóch namiotów będzie więcej miejsca, żeby rozdzielić ten, ten promień, bo być może takie będzie założenie, promień, a w zasadzie strumień ciepłego powietrza. Ale jak wiemy, namiot jest łatwopalny, więc muszę jakoś zabezpieczyć to, żeby ciepło nie uszkodziło nam namiotu, a tym bardziej nie spowodowało pożaru. Więc zakupiłem taką otulinę, a w zasadzie taki, nawet nie wiem jak to się nazywa. To jest stosowane przy kominach, przy piecach, a amelinium, wełna szklana, dlatego muszę to zrobić dzisiaj, żeby nie robić tego pod namiotem, ze względu na to, żeby nie dostały się żadne włókna z tego. Nawet nie wiem, czy to jest wełna szklana, czy wełna skalna, ale chyba szklana. Także za chwileczkę rozwinę tą rurkę. Mam jeszcze tam taśmę żaroodporną, owinę i będzie to izolator w miejscu styku e, rury, przez którą leci gorące powietrze z powierzchnią namiotu. Czy dwa i pół centymetra izolacji zda egzamin? Tego nie wiem. Został mi jeszcze taki kawałek, być może go zabiorę, a w zasadzie będę musiał go zabrać. Skończyła mi się taśma. Tak to wygląda. Będzie to izolator. Generalnie e, gdzieś po środku e, będzie to wchodziło w drzwi od namiotu. No i oczywiście wylot rury będzie generował nam ciepło, a w zasadzie ciepło będzie generowało nam Hinbasto.
Ale za sprawą tej rury będzie docierało do namiotu i będzie ogrzewało nam namiot. A jak wiemy, lipiec, jak to lipiec, dzisiaj szesnaście stopni, cały dzień pada, ale od jutra już ma następować poprawa pogody, więc myślę, że to jest dobry czas, żeby wyruszyć, bo czas dla rodziny jest czasem najważniejszym i tego nie da się kupić. Także moi kochani, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, taki stricte techniczny, no ale niestety mam bardzo mało czasu i muszę się przygotować do wyjazdu, a w zasadzie do czasu, który spędzę z rodziną. Oczywiście będą poszukiwania ze względu na to, że wybrałem miejsca takie, w których poszukam i spędzę czas z rodziną. Także pamiętajcie, lajkujcie, dajcie suba, łapka w górę. Od dnia bodajże wczorajszego pojawiły się jakieś punkty, także jeżeli chcecie, bardzo gorąco zachęcam. Wiem, że za dużo nie osiągnę i pamiętajcie jeszcze o konkursie. Przyjechały kubki, które widzieliście wcześniej. Są też wlepki. Wlepki to wiadomo, poza konkursem i takie rzeczy, jak kogoś spotkam. pięćset subów to jest minimum, zanim spotkamy się na live'ie. Bardzo gorąco zachęcam do oglądania y, moich poczynań z wczasów. Myślę, że będzie dobrze. Zahaczamy nieopodal Borów Tucholskich, a później Bory Tucholskie. Zobaczymy, jak pogoda dopisze. Ewentualnie, ewentualnie ruszę z synem w dalszej części urlopu, w związku z tym, że mój urlop będzie o tydzień dłuższy niż urlop mojej żony. Temat mam dogadany, ale wówczas już nie będzie pola namiotowego, tylko będzie spanie w wanie. Także trzymajcie się cieplutko. Na dole ekranu, w prawym dolnym rogu możecie kliknąć subskrybuj i przeniesie Was od razu do subskrypcji. Nie musicie szukać kanału, wychodzić, wystarczy kliknąć w tą ikonkę. Także trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia z jezior na Kaszubach.